Dzień dobry, z tej strony Marta Chowańska, Twoja mistrzyni metamorfozy i dzisiaj zapraszam na taką pielęgnację i makijaż w zupełnie nowej odsłonie, bo będziemy używały dzisiaj prezentów. Mam dla Was prezenty o wartości prawie siedemset złotych. Są to prezenty w ramach oferty świątecznej Mary Kay, stąd te dekoracje. I chcę Wam pokazać, jak tych prezentów użyć, jak je zastosować na skórze, żeby uzyskać najlepszy efekt, ponieważ oferta rusza już od siódmego listopada i od tego czasu można sobie, czy innym też prezencie, te wspaniałe produkty zamawiać. To jest najlepszy czas w roku, kiedy mamy po prostu najlepszą ofertę w Mary Kay. To jest zawsze czas, kiedy po prostu warto się zdecydować na zakup, ale zanim, zanim wybierzesz cokolwiek dla siebie, to podpatrz, zobacz, jak ja tego wszystkiego będę używała, żeby uzyskać efekt. Więc zakończymy dzisiejszy filmik fantastycznie wypielęgnowaną skórą i cudownym, świeżym, dziennym makijażem w najnowszych trendach. To będzie make-up taki soft cheek z rumianymi policzkami, delikatnymi ustami, podkreślonym okiem. Zaczynamy. I perfekcyjną skórą. To jest w ogóle dzisiaj, to jest właśnie to. Kochana, zaczniemy sobie od zestawu podstawowego, pielęgnacyjnego, który jest jedną, jednym z naszych kultowych i kluczowych zestawów. I to jest zestaw do pielęgnacji twarzy, cudowny zestaw. Wybieramy formułę albo do skóry normalnej, suchej, albo mieszanej, tłustej. Jeśli masz problem z doborem kosmetyków, szukasz idealnej pielęgnacji dla siebie, zapytaj mnie o ten zestaw, ja Ci po prostu pomogę i doradzę. I uwaga, do tego zestawu w prezencie jest serum. Serum z witaminą C plus E o wartości dwieście osiemdziesiąt siedem złotych. Także mamy tutaj cudeńko odmładzające, przeciwstarzeniowe. Zaczniemy sobie od dokładnego czyszczenia skóry twarzy. Ja będę używała żelu cztery w jednym, to jest perfekcyjnie oczyszczający żel do twarzy. Nakładamy go na mokrą buzię dłońmi. Możesz też użyć mleczka w zależności od typu skóry. I masujemy całą twarz, omijając oczy. Za chwileczkę spłuczę go wodą i wrócę do Ciebie. Ten produkt sprawia, że skóra jest perfekcyjnie rozświetlona i oczyszczona, idealnie przygotowana na wchłanianie kolejnych etapów pielęgnacji. Moja twarz jest teraz mokra, zepnę sobie włosy, będzie łatwiej się pielęgnować. I teraz sięgam po kolejny zestaw prezentowy od Mary Kay. Mamy tutaj zestaw do mikrodermabrazji korundowej, do głębokiego złuszczania skóry, idealny zabieg na jesień i zimę. I do tego zestawu jest prezent, prezent w postaci wygładzającego kremu pod oczy TimeWise o wartości sto sześćdziesiąt dwa złote. Do kremu jeszcze wrócimy, ale teraz sięgam po korund, czyli preparat głęboko złuszczający skórę, przepięknie likwidujący przebarwienia, pory, linię, siateczkę zmarszczek, takie zamknięte wypryski. Jest tylko jeden przypadek, kiedy nie można stosować tego preparatu, to jeśli masz taki niezaleczony, ropny trądzik. Wtedy wstrzymujemy się od takich peelingów, natomiast przy każdym innym typie skóry na mokrą twarz można tą cudowną polerkę nałożyć i to jest po prostu zestaw, który No daje najlepszy efekt, tego się nie da opisać. To nie jest zwykły peeling, on ma po prostu taką konsystencję mokrego, polerującego piaseczku i sprawia, że skóra staje się tak gładka, tak wyszlifowana, że wszelkie suche skórki, niedoskonałości po prostu znikają, a podkład później i makijaż wygląda perfekcyjnie. Także jeśli chcesz mocno wygładzić skórę, chcesz to po prostu poczuć, to koniecznie musisz wypróbować mikrodermabrazji. Za chwileczkę, jeszcze chwilkę przemasuję i spłuczę obficie wodą. Ok, buzia jest idealnie oczyszczona i osuszona, gładziutka i promienna. Zobacz, po prostu nie widać na niej ani niedoskonałości, ani zmarszczek, co mnie bardzo, bardzo cieszy, bo nastolatką już dawno nie jestem, a dzięki dobrej pielęgnacji skóra naprawdę wygląda znakomicie. I teraz, zanim przejdziemy do kolejnych etapów, pokażę Ci następny prezent. Tym prezentem jest płyn nawilżający, odświeżający TimeWise o wartości dziewięćdziesiąt siedem złotych, który jest fantastycznie tonizujący skórę, nawadniający, zmienia taką suchą jak rodzynka skórę, po prostu więdrne, świeże winogronko. I do czego jest dołożony ten prezent? Ten prezent jest dołączony do takiego ultra nawilżającego zestawu, w skład którego wchodzi jeden z dwóch, ja na nie mówię algowych kremów, bo jednym z głównych składników tych kremów są algi. I mamy tutaj intensywny krem nawilżający, który ma taką gęstą konsystencję bitej śmietany i skrzące jak śnieg na stoku iskierki po prostu cynku, miedzi, minerałów, więc on daje taką kołderkę i to jest po prostu taka woalka, kołderka na buzi dla pań, które kochają gęste, odżywcze kremy na zimie i potrzebują mega intensywnego nawilżenia i otulenia. To jest niesamowite, bo to jest bardzo gęsty krem, ale nie jest tłusty, natomiast daje niesamowity komfort suchym, wrażliwym cerom. Bądź można wybrać beztłuszczowy żel nawilżający, który jest idealny dla, dla cer mieszanych, tłustych, taki budyniowy, kisielkowy, leciutki. Może zobaczysz sobie różnicę w tych konsystencjach o tutaj. I on jest z kolei po prostu jak taka woalka, ale zdecydowanie lżejsza struktura, nie zostawia właśnie tłustej warstwy, wchłania się błyskawicznie. Jest świetny dla skór, które potrzebują nawilżenia, ale nie wchłaniają takich gęstych konsystencji. I jeszcze, czyli właśnie jeden z tych dwóch kremów możesz sobie wybrać. Do tego otrzymasz jeszcze nasze kropelki młodości, czyli booster z kwasem hialuronowym i ceramidami, który nawadnia skórę, odbudowuje płaszcz hydrolipidowy, przy, przywraca równowagę tego płaszcza hydrolipidowego, czyli reperuje, regeneruje, odżywia, wzmacnia skórę. I w prezencie do tego płyn nawilżająco odświeżający, który użyję właśnie teraz.
Właśnie teraz kilka kropli na dłoń rozcieram i wciskam sobie w całą twarz w taki sposób, żeby cudownie ją stonizować, odżywić, ukoić. To jest po prostu coś cudownego. Rozmaryn, woda lawendowa, kwas hialuronowy, który przyciąga i zatrzymuje wodę w naskórku. Ogromny, ogromny komfort dla skóry i na pewno produkt, który zmienia całkowicie pielęgnację. Następnie nałożę sobie właśnie booster z kwasem hialuronowym i ceramidami. To też jest ważne, żeby ta kolejność produktów była odpowiednio zachowana, więc zawsze po tonizacji jest booster. Sześć kropli. Wmasowuję. Zobacz, kochana, jak może wyglądać skóra, która lata temu była, nadal jest trądzikowa, problematyczna, wrażliwa, zakryta tonami podkładu i makijażu. Moja duma, moja skóra, moja duma. To jest po prostu coś wspaniałego, jak te kosmetyki działają na nią każdego dnia i jak ją wspierają. Czyli kwas hialuronowy, ceramidy. Następnie możesz nałożyć sobie serum. Zrobimy dzisiaj mieszankę, bo chcę nałożyć wszystko, co jest w ofercie prezentowej świątecznej, więc teraz będzie serum z witaminą C i E, witaminy młodości. To serum ma tutaj taką specjalną podziałkę i zawsze jest to świeża dawka witaminy C. Wiele produktów z witaminą C mają tylko w nazwie, bo ona się po prostu utlenia po otwarciu. Tutaj mamy formułę airless, czyli bez dostępu powietrza, plus witamina, jest to też witamina C trójaktywna, czyli mamy e, tak naprawdę trufalo, <laughs> trójfalowe, o Jezus, jakie przyjemne, że nie mogę się skupić na mówieniu. Trójfalowe, hiperaktywne działanie w głąb skóry i witamina E, czyli witamina młodości. No dziewczyny, tutaj szerokie spektrum działania, dużo by mówić. Generalnie to serum zmniejsza widoczność zaczerwienień, naczynek, zmarszczek, przebarwień i sprawia, że ta skóra, zobaczcie, staje się tak pięknie rozświetlona, ale nie obciążona. Kolejne serum to jest to, które jest w zestawie do mikrodermabrazji, to jest Pore Minimizer, czyli serum tak jak <laughs> właśnie Pore Minimizer, czyli zmniejszacz porów, genialnie wygładzające, genialnie regenerujące, odżywcze. Ja zawsze sobie go nakładam w strefie T, bo ono po prostu to nie jest baza, ale trochę tak działa jak baza. Optycznie wygładza nam skórę i zwęża rozszerzone pory, czyli te takie dziurki w twarzy. I sobie przemasowuję. I kolejny produkt to będzie krem, latający krem pod oko, <laughs> czyli krem, który jest w prezencie do zestawu do mikrodermabrazji. Genialnie wygładzający. Nakładamy sobie jak takie narciarskie gogle, czyli okulary młodości szeroko, szeroko zawsze pod oko, widzisz, o tutaj, bo tu jest to rusztowanie, tu się pojawiają zmarszczki, nie dajemy kremu do oka, bo będzie szczypał, dajemy krem pod oko na okrągło i zaraz zobaczysz, jak ta skóra od pod okiem, pokażę Ci z bliska, to już widać, w tym miejscu się niesamowicie rozjaśnia. Widzisz? Jedno nałożenie i ona się po prostu rozjaśnia, a zmarszczki Tutaj się pięknie luzują. Robię taki sztuczny uśmiech, żeby Ci pokazać szeroko, jak ten krem niesamowicie pracuje zmarszczki, po prostu cudo. W zestawie świątecznym jest jeszcze jedno serum z kapsułkami NutriBeads, natomiast to serum stosujemy jako eliksir młodości na noc. Ja go teraz nie będę nażywała, na, nakładała, bo teraz będę robiła makijaż, ale na noc koniecznie zastosuj również to genialnie pielęgnujące serum. Te kosmetyki pięknie się ze sobą łączą łańcuchowo. Jeden produkt uzupełnia działanie drugiego, więc nie ma mowy o zapchaniu skóry, obciążeniu skóry, ani o mm, jakichś po prostu niedoskonałościach. To wszystko jest bardzo lekkie i przyjemne. Moja droga, czas na kolejny prezent, czyli krem Niewidzialna Rękawiczka, o którym zaraz opowiem, który jest prezentem o wartości pięćdziesiąt dwa złote do zestawu Satynowe Usta. Całuśne satynowe usta, czyli sekret po prostu każdej kobiety, ale nie tylko, bo mężczyźni również mogą go stosować, która chce mieć pełne, piękne, jędrne, młode, zdrowe, czerwone usta, bez zajadów, bez przebarwień, bez suchych skórek, szczególnie w okresie jesienno-zimowym. Jest to bardzo ważne. Zestaw składa się z dwóch elementów, z maski i z balsamu, maski peelingu tak naprawdę. Nabieram sobie odrobinkę tej maski peelingu na paluszek i zaczynam masaż. Złuszcza, ale nie podrażnia. Usta są bardzo delikatne, nie powinnyśmy ich traktować żadnymi szorstkimi, nie wiem, szczoteczkami do zębów, mocnymi peeling, peelingami, ręcznikami. Widziałam różne pomysły i potem te usta są jeszcze bardziej uszkodzone. To jest delikatna, złuszczająca maska z naturalnych składników, biała herbata, cytrusy. Mamy tutaj, kochana, masło shea, które bardzo, najbardziej drogocenne masło świata, które bardzo dobrze zmiękcza i nawilża. Mamy cukier trzcinowy i masujemy. I pobudzamy krążenie, i odżywiamy, i wygładzamy. I robimy masaż przeciwko zmarszczkom. Mmm, pyszka. Można zlizać albo bardziej dietetycznie po prostu użyć mokrego wacika i ściągnąć maskę z ust i pozostawić je idealnie gładkie, odżywione, miękkie, całuśne, bez suchych skórek, bez pękających miejsc, po prostu coś wspaniałego. I dla podtrzymania efektu stosujemy balsam, który zapewnia dwunastogodzinne nawilżenie. Jeśli używałaś wcześniej balsamów do ust, bo są bardzo różne na rynku, to koniecznie musisz go porównać z pozostałymi, bo on daje tak zwaną warstwę okluzyjną, czyli zobacz, nie świeci się, tylko robi taki plasterek, regenerujący plasterek, który nie jest tłusty, ale wspaniale zabezpiecza. Satynowe usta, sekret każdej kobiety. Świetny pod pomadkę.
Coś wspaniałego, zestaw do całowania. Natomiast prezentem do tego zestawu Satynowa Zima jest krem do rąk, który nazywam niewidzialną rękawiczką. Dlaczego? Dlaczego? Już Ci pokazuję. Ponieważ odrobina tego kremu zabezpiecza skórę dłoni w taki sposób, że one są... Mogłam zdjąć najpierw biżuterię, ok. Że one są pięknie wygładzone, nawilżone, jaśniejsze, co zobaczysz od razu, jak on, zobacz, od razu rozjaśnia skórę dłoni, więc one są odmłodzone. Wiadomo, że dłonie są wizytówką każdej kobiety. To jest cudowny prezent dla każdej kobiety, dla każdej kobiety czy, czy mężczyzny. Natomiast to, co jest w tym kremie po prostu genialne, że on po chwili od nałożenia już wchłania się w taki sposób, że zostaje ta warstewka nawilżenia, ale się nie klei do twarzy, do ciuchów, do papieru, do telefonu, do kierownicy, do włosów. Nie. On się nie klei. Możesz go mieć na biurku, możesz go mieć w samochodzie i już jest po prostu jakby skóra suchutka, ale zobacz, po prostu ta niewidzialna rękawiczka dotąd nałożona idealnie wygładziła i odżywiła moje dłonie. Świetne dla dłoni problematycznych, świetne dla dłoni, które potrzebują natychmiastowego efektu i można dokremować w ciągu dnia, chociaż nie trzeba, ponieważ on jakby tworzy taką warstwę, która nawet gdy będziesz myła ręce, pozostawi je idealnie gładkie i odmłodzone. Więc to jest prezent właśnie do zestawu Satynowe Usta. Jeśli na tym etapie zastanawiasz się, co to są za kosmetyki, jeszcze nigdy ich nie testowałaś, to oczywiście możesz się zgłosić do mojej metamorfozy online, bezpłatnej metamorfozy, gdzie otrzymasz ode mnie zestaw szesnastu podstawowych próbek na dwa dni stosowania i będziesz mogła przetestować te kosmetyki we własnym domu, korzystając z mojego webinaru. To jest lekcja online krok po kroku, gdzie pokazuję Tobie, jak pielęgnować skórę i wykonać prosty dzienny makijaż. Darmowa, bazowa lekcja dla każdej kobiety, która chce poznać kosmetyki Mary Kay, a nie ma jeszcze swojego doradcy piękna. Ok, wracamy do pielęgnacji. Mamy teraz czas na... <laughs> Był krem pod oko, więc myślę, że nałożymy sobie krem na dzień. Ja zastosuję krem, który jest ekskluzywnym kremem przedłużającym młodość cudownego zestawu. Nałożę go sobie na całą twarz. Mm, lekka emulsja dająca taki efekt miękkiego, takiego soft touch, takiego mię-, miękkiego dotyku na skórze. Ona po prostu tworzy taki po prostu idealnie wygładzony efekt. Kochana, nie czekaj, nie oglądaj mnie, nie czekaj, tylko odezwij się do mnie, żeby po prostu spróbować tego sama. Musisz poczuć ten luksus na skórze i zrozumieć, o co mi chodzi, dlaczego ja się tym fascynuję od tylu, tylu lat. I teraz, kochana, ostatni krem. Ja użyję sobie beztłuszczowego żelu nawilżającego, czyli właśnie tego kremu. A przepraszam, wzięłam ten zbyt dla mnie właśnie troszeczkę Za gęsty, to jest ten intensywnie nawilżający, a chciałabym użyć tego beztłuszczowego jako ostatniego etapu mojej pielęgnacji, bo zaraz przejdziemy do makijażu. Dodatkowe nawilżenie, dodatkowa warstwa nawilżenia jest bardzo, bardzo wskazana teraz właśnie w sezonie jesienno-zimowym, grzewczym, przy suchym powietrzu. Skóra Ci za to podziękuje, jeśli będziesz ją właśnie dodatkowo nawilżała od środka napojami. Wiadomo, że teraz pijemy troszkę mniej, jak i od zewnątrz. I ostatni zestaw prezentowy i ostatni prezent to jest zestaw makijażowy, gdzie prezentem jest nasz genialny tusz Panorama, który daje efekt panoramicznych rzęs. Zaraz Ci to pokażę. Po prostu rzęsy jak pióra, jak wachlarz, idealnie ułożone. Tusz się nie kruszy, nie odbija, a utrzymuje się cały dzień i pięknie pielęgnuje i odżywia rzęsy dzięki woskom roślinnym i prowitaminom, więc te rzęsy rosną po nim jak szalone. Natomiast ten tusz jest dołączony w prezencie do zestawu, w którym mamy wygładzający krem C C do twarzy, taki krem, który po prostu leciutko kryje skórę, dodaje jej blasku, odświeża, rozjaśnia, pięknie się trzyma. Jest do każdego typu skóry w bardzo uniwersalnym kolorze light to medium. I mamy jeszcze w tym zestawie przepiękną pomadkę Raspberry Ice, zaraz pokażę Ci kolor. Jest to pomadka w takim odcieniu pięknego, zgaszonego, brudnego różu, którą zaraz nałożę na usta i na policzki i zobaczysz, jak szybko i pięknie można wykonać świeży, dzienny, jesienno-zimowy, trendowy makijaż. Ok, i zaczynam mój makijaż od aplikacji kremu C C. Używam w tym celu pędzla do podkładu. Wtedy można oczywiście krem nałożyć palcami, bo on ma właśnie taką konsystencję lekką, żelową, ale nałożony pędzlem lepiej się utrzymuje i lepiej kryje, więc bardzo polecam taką technikę. Nakładam go też troszkę pod oko. Kolor Light to Medium to jest bardzo uniwersalny kolor, naprawdę dopasowuje się do większości cer. Wyjątkiem będą takie naprawdę bardzo białe, bardzo białe karnacje. Wtedy bardziej polecam sięgnąć po podkład. Mamy taki podkład dla szlachcianek też w ofercie. <laughs> Natomiast tutaj nakładam sobie ten krem C C i zobaczcie, co on robi ze skórą. Po prostu zdrowa, pełna blasku, świeża, fotograficzna po prostu, taka skóra jak z reklamy, skóra jak z reklamy, zobaczcie. I to jest jedna warstwa, jedna cieniutka warstwa kremu. Wszystko z ręki zeszło na pędzel, a z pędzla na twarz, bo ten pędzel nie pochłania produktu, więc też jest genialny. I zobacz, jak ślicznie i zdrowo wygląda cera. Jak lubisz mocniejsze krycie, możesz dołożyć drugą warstwę. Zobacz, dokładam sobie drugą warstwę, takim ruchem nawet trochę wklepującym, a nadal nie mam efektu maski, dlatego to też jest świetny produkt dla młodych dziewczyn, które szukają makijażu, który podkreśli ich atuty, ale też dla dużych dziewczynek, czyli kobiet w eleganckim wieku, pań dojrzałych, bo on kompletnie nie podkreśla faktury skóry. Zobacz, on nie podkreśla porów, nie podkreśla zmarszczek, pięknie rozświetla.
Ale też nie jest błyszczący, bo on jest beztłuszczowy, więc i dla skór mieszanych, tłustych, i dla suchych będzie genialny. No i poza tym zawiera też filtr S P F piętnaście, chroni nam buzię. A właśnie, to mi przypomniało, że zapomniałam o nałożeniu filtra. Także jeszcze w zestawie świątecznym jest S P F trzydzieści. Dla tych z Was, które szukają lekkiego, ale bardzo stabilnego filtra na co dzień, to będzie element zestawu. Zapomniałam, powinien być nałożony po kremie, ale mamy piętnastkę właśnie w kremie C C. I to jest pierwszy etap mojego makijażu bardzo delikatnego tym zestawem. Następnie sięgam sobie po tusz do rzęs Panorama i pokażę Wam, jak można nim pięknie wyciągnąć rzęsy. To jest taka właśnie szczoteczka, która po prostu cudownie je układa. Można też nim nawet, zaraz Wam pokażę, brwi lekko ułożyć. To będzie makijaż tylko trzema produktami. To jest tak genialna końcówka, że ona wyciąga nawet te najmniejsze rzęsy i właśnie układa je w taki piękny wachlarz, ale bez sklejania, bez nadmiernego obciążenia. Myślę, że to jest bardzo ważne. Ja mam akurat już końcówkę tego tuszu, więc to są po prostu reszteczki, ale i tak efekt, myślę, jest wow. Zobacz, jeszcze dolne. Po prostu oko się natychmiast powiększa i otwiera i z tych moich rzęs zrobiły się po prostu wachlarze. Tutaj właśnie chodzi o ten efekt wyciągnięcia kącików i on idealnie to oko otwiera. Delikatnie sobie też nim wyczeszę brwi. To oczywiście tylko dla brunetek taka opcja, bo to jest malutka ilość tuszu i, i leciutko tylko wyczesane. Z brwiami pomogę sobie jeszcze taką szczoteczką czystą, żeby ładnie właśnie je uformować. No i teraz czas na główny punkt programu, czyli tą pomadkę Raspberry Ice, która jest po prostu piękna i jest właśnie częścią zestawu. Pokażę Ci ten kolor, jak wygląda nowy. Cudo. Piękna, ekskluzywna pomadka z takim zapięciem. A ja mam tutaj moją już używaną, bo ja po prostu ten kolor używam non-stop. Także pokażę Ci, jak możesz jej użyć. Możesz jej użyć jako róż do policzków, jako szminkę i jako cień do powiek. Tworząc teraz taki bardzo modny look.
Taki nonszalancki, niby nic, niby się nie umalowałam, ale wyglądam po prostu pięknie. Zobaczcie, jak ten kolor cudnie wypełnia usta. I robimy sobie cały policzek. Można sobie nałożyć raz, potem rozklepać i ponowić tylko na tak zwanych jabłuszkach. O tutaj. Ona jest bez drobinek, ale daje efekt takiej mokrej, mokrej tafli. Idealny kolor. Tutaj nie ma absolutnie typu urody, który nie mógłby jej użyć. Po prostu jest to pomadka dla każdego. Można sobie też troszkę przeciągnąć na nosek. Zobacz. A jeśli chodzi o powieki, to tutaj tylko troszkę na pędzelek i w tym miejscu w załamaniu to też optycznie podnosi oko. Dziewczyny, ten makijaż bardzo odmładza. To jest taki makijaż typowo odmładzający, wygładzający skórę i on stawia najbardziej na pielęgnację, bo widziałaś, ile było tych kroków pielęgnacyjnych, a końcóweczka, czyli makijaż jest tylko dodatkiem. Można tę skórę przypudrować, można zostawić tak. Opcję z pudrowaniem i troszkę wzmocnienie tego makijażu pokażę Ci w kolejnym filmiku, więc obserwuj moje social media, żeby niczego nie przegapić. A tymczasem, czekaj, jeszcze włosy, jeszcze włosy. O, proszę. Niby nic, a już inna kobieta. E, tymczasem zapraszam Cię bardzo serdecznie do skorzystania z oferty świątecznej. Jeśli nie masz swojego doradcy piękna Mary Kay, zostaw pod tym filmikiem zestaw, a prześlę Tobie właśnie pełną ofertę świąteczną wraz z niespodzianką, którą przygotowałam specjalnie dla moich klientek, więc podkreślam, jeśli nie masz swojej konsultantki Mary Kay, nie masz swojego doradcy piękna, to napisz, jeśli masz swoją konsultantkę, odezwij się do niej, ona z pewnością też coś świetnego przygotowała dla Ciebie. Także moja droga, dziękuję, że obejrzałaś ten filmik. Ściskam, całuję, pozdrawiam. Jeśli w ogóle nie znasz produktów, przy okazji zapraszam Cię do skorzystania z Metamorfozy Online. Zostaw komentarz Metamorfoza, czyli komentarz zestaw dotyczy zestawów świątecznych, czyli oferty i niespodzianki, a komentarz Metamorfoza dotyczy testowania próbek kosmetyków. Dziękuję, że jesteś, życzę Ci najpiękniejszego dnia, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna. Z pewnością jesteś prezentem w czyimś życiu i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa!